Siedzę sobie w mieszkaniu przy kąpie i nagle dzwoni dzwonek do drzwi. Kto u licha, myślę. Otwieram i patrzę, a tam locha sześć na dziesięć z fundacji W W F. Pytam się jej, o co chodzi, a ta mi zaczyna nawijać o rysiach, że żyje ich coraz mniej, że zaraz zdechną i czy mnie to obchodzi. No to ja, że oczywiście i do niej, żeby weszła, bo tak w progu to nawet rysie nie stoją. Wyłapała suchara i trochę się zaśmiała, no i weszła do salonu. Zaczęła komplementować moje mieszkanie, że słoneczne, że widać, że mam gust. Potem mówi, że mam fajnych sąsiadów, że warto ich zapoznać i przede wszystkim mam fajne sąsiadki. Aha, zrozumiałem, o co szmacie chodzi i podjąłem wyzwanie. Pogadałem trochę i dałem jej kontynuować o tych jebanych rysiach, żeby się dziewczę wygadało. No to mówi, mówi, że mają jakiś rezerwat, że szukają wsparcia finansowego i czy trzydzieści złotych miesięcznie to kwota obciążająca mój budżet domowy. Oczywiście, pomyślałem, ale zagrałem ważniaka i powiedziałem nie. Skąd? Mogę sobie na to pozwolić. Pokazuje mi jakieś pisemka, a ja czy chcę herbaty albo kawy. Ona, że chce, no to jej robię, a ta się produkuje o wpłatach na konto. To ja do niej mówię, że wiesz, ja nie wiem, czy mam dobre konto do takich przelewów, więc może po prostu otworzę przeglądarkę, wyjdziemy na moje konto i to oceni. Ona, że tak się nie powinno robić, ale po namowach się zgodziła. Siadamy na kanapie obok siebie i mój zgrywusek już poczuł, że może dzisiaj trochę popracuję. Wchodzę na moje konto, wpisuję PIN i jej wielkim oczom ukazała się kwota, która z pewnością zaimponowałaby niejednemu z was. Nacisnąłem nowy przelew i mówię, żeby podała konto na Rysie. Wpisałem sumę tysiąca złotych i nazwę dla Rysi. Wyraźnie zagubiona, zarumieniła się i zaczęła pospiesznie szukać papierów. Podała mi konto, cyk, cyk i okej. W chwilę jej nieuwagi kliknąłem zatwierdź. Później widziałem, że jest już moja, więc przystąpiłem do ataku. Położyłem rękę na jej udzie, spojrzałem w oczy i ona już wiedziała, co zaraz się stanie. Wpiła mi się w usta i zaczęła lewą ręką masować zgrywuska. Złapałem ją za cycę i zerwałem ubrania. Wszystko poszło szybko. Po kilku sekundach stałem nad nią z moimi jajami uderzającymi o jej brodę. Widziałem przerażenie w jej oczach, ale i pasję. Widać, że po ratowaniu rysi jest to jej ulubione zajęcie. Czułem, że już zaraz dojdę, więc odwróciłem ją tyłem i zacząłem jebać jak zwierzę. Jęczała jak ubijana świnia i widać było, że suka jest w niebie. Potem ją odwróciłem, chwilę jeszcze poruchałem i skończyłem jej na pysku. Wstała i poszła się umyć, ubrała, podziękowała za wsparcie i wyszła. Idealna dziewczyna, pomyślałem. I wszedłem na konto, aby anulować przelew.